Nagle Hollywood, tak jak Dolina Krzemowa, tak? Dolina Krzemowa była totalnie lewicowa, lewacka wręcz, tak? Trump nadszedł, Dolina Krzemowa mówi, no nie no, my nigdy nas nie byliśmy, słuchajcie, to Biden nas tutaj cenzurował. Zuckerberga, jak oglądałem u Joe Rogana, to on wprost mówił, no nie no, administracja Bidena nas cenzurowała.
No ale to są wywiady z Peterem Thielem, jak się ogląda, to wynika z nich, że tam w ogóle to wszyscy potajemnie w ogóle ogryzali, wiesz, paznokcie i byli głęboko prawicowi, od zawsze, nie?
No, tak, wszyscy byli prawicowi. Oczywiście, że tak.
Od zawsze.
Więc wiesz, więc jeżeli teraz Trump by, znaczy jeżeli za 4 lata powiedzmy nie wygra J.D. Vance wyborów, tylko wróci lewica, to oni się staną lewicowi, powiedzą, no nie no, Trump nas szantażował, to są pieniądze, tak?
No, tak, myślę.
Oni są tacy, jaki jest, wiesz, bo to jest też ta nasza dyskusja, którą kiedyś mieliśmy, już nie pamiętam, czy tu, czy gdzieś w radiu, co było pierwsze, tak? Czy rewolucja ta lewicowa, która nastała w latach 60., ona nastała dlatego, że filmowcy byli lewicowi, czy filmowcy stali się lewicowi, bo ta rewolucja zwyciężyła, tak? W latach 50. amerykańskie kino było konserwatywne, w latach 60. stało się niekonserwatywne.